Yo, cześć, siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w filmie, w którym zaprezentuję wam skład na FUT Champions. Mamy w tym tygodniu jeden turniej jeszcze i to będzie kwalifikacja wymagająca 4 gwiazdek składu i dokładnie złotych zawodników, czyli nie można dać sobie brązowych na ławkę, złota paczka oraz 500 monet. Zrobiłem już dwa podejścia, jedno z nich zakończyło się w półfinale, drugie w drugiej rundzie, na przykład w półfinale przegrałem po czymś takim. Dobrą stronę pokazałem, nie wiem w której stronie to będzie, ale wiecie, o co chodzi. No wiem, tak powiecie, że Wojciech, powinien się wykorzystać szansy, to, że miałeś więcej strzałów, nie znaczy, że jesteś lepszy. Wiem, po prostu nie mówię, że coś jest nie tak z tym systemem, bo po prostu twierdzę, że jestem słabym graczem dzisiaj, bo ogólnie jestem słabym graczem, ale dzisiaj po prostu mam jakiś wyjątkowy brak formy. Więc rozegram sobie to jutro, jako że ja dzisiaj nie byłem w stanie, ale może wam za pomocą mojego świetnego składu uda się zakwalifikować. Zagrałem sobie składem, to będzie Calcio A, czyli czy tam Serie A. I tak, w bramce zaczniemy sobie oczywiście od Wojciecha Szczęsnego, który jest świetnym bramkarzem, ma bardzo fajne statystyki, plus 1,94 m wzrostu. I cholera, dlaczego nim gram? Bo Wibe mi go polecił po tym jak, znaczy on polecał Informa Szczęsnego, mówił, że to jest najlepszy bramkarz, jakim grał i ten Szczęsny też jest super. Ponad 80 parad i ponad 80 refleksu to są najważniejsze rzeczy w środkowym obrońcy, także to mamy załatwione. Dalej tak, możecie na przykład pójść sobie w Murillo. Ja Murillo nie lubię, bo jest niski, natomiast lubię za to Koulibaly'ego z cieniem. Dlaczego z cieniem, a nie z kotwicą? Zawsze przecież gram kotwicę, bo chcę podbić mu tempo, bo nie ma aż takiego wysokiego, a za to ma bardzo wysoką fizyczność, także nie ma co tego wbijać na 99 od razu. Wystarczy mu, że ma tam, on ma i tak tam ponad 90 siły i tak mu to dużo nie pomoże. Lepiej jest podbić obronę i jeszcze lepiej tempo, także mamy tutaj zajebiście wysoko ocenionego zawodnika, powiecie zaraz, ale wyrównamy to sobie za pomocą Rudigera. Dużo graczy ma tutaj podstawowy styl gry, jako że przyniosłem ich dopiero z listy transferowej, bo otwierałem ostatnio trochę paczek i trochę tych graczy mam świeżych, że tak powiem. Więc no mam jeszcze na razie podstawowy styl gry, ale tutaj dałbym kotwicę na Rudigera. Też bardzo dobry wzrost, sporo meczy rozegranych, nie wiem, gdzie się podział ten mój Rudiger, którym grałem dużo, a teraz mam takiego no świeżego, także no on jest chyba niesprzedawalny, dlatego teraz go mam w klubie. Także spoko, no Rudiger szybki, wysoki, <laughs> generalnie fajny obrońca, także na lewą obronę Vangioni lub Armero. Armero, jeżeli z jakiegoś powodu wolicie Armero, ja osobiście preferuję Vangioniego, którym jak widzicie 64 spotkania już rozegrane. Nie wiem, mi się wydaje, że po prostu dlatego, że jest dosyć wysoki, jak na lewego obrońcę i bardzo szybki, jakoś po prostu dobrze się nim gra. No i na prawą stronę, jak wiecie, moim ulubionym obrońcą jest Perez.
78 spotkań, ale do tego składu pójdzie Abate, ponieważ no, jest po prostu szybki, a na bocznych obrońcach szukamy tylko niskiej oceny ogólnej z dobrym tempem, więc lecimy do pomocy. Nie ma tutaj za wiele do zmiany, no jak chcecie kogoś innego w obronie, to możecie, pamiętajcie o tym, że nie możecie za bardzo poszaleć z wysokością oceny składu. I tak, ja grałem w ten sposób z Kondogbią, natomiast myślę, że Lemina fajnie mi się sprawdza generalnie. Jakoś ten Kondogbia ostatnio mi przestał fajnie grać. Lemina jest super, bo jest silny i szybki, a Samoa jest szybki i bardzo taki, z jakiegoś powodu przyjemnie się nim gra. No nie wiem, ofensywnie, defensywnie, taki trochę lepszy, znaczy taki trochę bardziej technicznie uzdolniony Kante, o trochę lepszym strzelaniem, ale dużo gorszy defensywnie. I Parolo, który gra na środku, jako że ma wysoką w ataku, jest taki najbardziej ofensywny z tych graczy, ma bardzo dużo spotkań rozegranych u mnie. To są wszyscy bardzo, bardzo pewni gracze, ten skład jest naprawdę mega tani, to jest 15 tysięcy myślę max, może z 25, jeżeli chcecie ze stylami gry, bo no na górze akurat style gry są, jest myśliwy na El Sharawim, 110 spotkań, jeden z moich ulubionych lewych skrzydłowych w tej grze. Na prawej stronie jest jeden z moich ulubionych prawoskrzydłowych w tej grze, czyli Mohamed Salah, który ma chyba najwięcej spotkań w całym klubie. Trafiony, niesprzedawalny na samym początku FIFA i prawie w każdym składzie od tego czasu. Niesamowicie dobry zawodnik, dalej tak będę twierdził. No i tutaj tak, chciałoby się wstawić Dybale, ale za bardzo podbija overall, więc lecimy w Nianga. Innym napastnikiem, który jest mega dobry, jest Muriel, natomiast Muriel będzie miał teraz informa, nie wiem, czy on już jest w paczkach, czy jeszcze nie. Jeszcze chyba go nie ma w takim razie, skoro go nie ma tutaj. Natomiast Muriel będzie miał informa i może być droższy. Natomiast Muriel też jest genialnym zawodnikiem, więc jeżeli wolicie kogoś takiego bardziej zwinnego, no ja wolę akurat Nianga, bo jest trochę silniejszy, trochę wyższy i po prostu świetnie się nim grało. Ma jastrzębia, żeby mu podbić też tą fizykę, a te 5 siły zawsze może coś pomoże. I tak wygląda ten skład. Nie jest zbyt skomplikowany, nie jest to jakaś niesamowita hybryda, natomiast zauważyłem, że w tym turnieju ludzie grają po prostu składami z Premier League, z Musą albo z Bundesligą z Wernerem, więc postanowiłem, że hej, będzie coś oryginalniejszego, Serie A. Tak wiem, że jest to niesamowicie oryginalne, ale umówmy się, możecie tu coś zmienić, jak wam się coś nie podoba, ale moim zdaniem ten skład świetnie się gra. I to, że ja dzisiaj nie potrafiłem trochę myśleć, a nie grać, to druga sprawa. Natomiast podejrzewam, że wy, jako naprawdę uzdolnieni ludzie, jakimi na pewno jesteście, bo w końcu, no umówmy się, tylko mądrzy ludzie mnie oglądają, więc na pewno też są świetni w FIFA. Nie wiem, dlaczego to się miałoby łączyć, ale na pewno tak jest. Dlaczego dałem menadżera z Premier League? No to umówmy się, wy na pewno sobie poradzicie. Jak potrzebowaliście inspiracji, to oto ona. Skład, którym naprawdę za drobną kasę idzie na luzie się zakwalifikować. Także napiszcie mi w komentarzach, czy podobał wam się film i czy podobał wam się skład. A jeżeli się podobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, to był Wojciech, do zobaczenia, cześć!